Moi drodzy, dzisiaj sobie zrobimy papierośnicę. Ja już jestem w trakcie. No to było pudełko po farbach. Farby wykorzystałam do mojej takiej pierwszej w sumie wystawy publicznej. Te farby, ja je mam od podstawówki, albo może nawet i od przedszkola. Całość tutaj obkleiłam dwustronną taśmą klejącą, ponieważ ja teraz y, głównie pracuję na taśmie, jak to się mówi. Y, przeróżne taśmy klejące używam. Od czego się to wzięło? Może od tego, że po prostu zorientowałam się, że mam za dużo, za dużo taśmy klejącej. Na stworzenie czy, czegoś naprawdę odrealnionego. Taśma klejąca zaprzecza na przykład, może zaprzeczyć grawitacji, to jest wspaniałe. Taśma klejąca, możemy, możemy nią przyklejać, możemy do niej przyklejać, możemy ją używać. Wbrew pozorom to, co trzymam, to nie jest pianino, a to nadal jest papierośnica, którą tworzę. Kolejnym etapem jest po prostu przyklejanie oczek. Także przyklejanie oczek jest niekończące. Przyklejanie oczek to metafora, to przenośnia życia. Życie, które naprawdę, naprawdę jest, dzieje się sami, bez sytuacji się po, po kółku.
To było proste i prawdziwe. To było krótkie i